Już trzeci rok z rzędu klasy wojskowe szkół ponadgimnazjalnych Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach szkolą się w gościnnym garnizonie nadmorskim Ustka.
Grupa 44 uczniów klas mundurowych szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego brała udział w pięciodniowym obozie sportowo-obronnym w nadmorskiej Ustce. 2 tygodnie wcześniej ze szkolenia powróciło 40 uczniów. Wszyscy doskonalili musztrę, uczyli się ratownictwa medycznego, strzelania z broni pneumatycznej, walki wręcz, serwiwalu, a także odwiedzili szkołę podoficerską Marynarki Wojennej. Miejscem stacjonowania uczniów klas mundurowych były koszary Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej w Ustce, które na co dzień szkoli kandydatów na żołnierzy zawodowych, oficerów i podoficerów zawodowych do pracy w jednostkach Marynarki Wojennej i innych rodzajach sił zbrojnych.
Komenda!
Ćwiczenie musztry obejmowało doskonalenie wcześniej nabytych umiejętności, zajmowania miejsca w szyku podczas zbiórek, w szeregu, dwuszeregu lub kolumnie marszowej. Ćwiczono marsz krokiem równym i defiladowym, a także zwroty w miejscu i oddawanie honorów. Umiejętności sprawnego wykonywania rozkazów przez uczniów klas mundurowych wzbudziły uznanie wśród kadry i słuchaczy Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej.
Mamy szczelną, chronioną dłoń.
Podczas obozu w Ustce młodzież klas mundurowych zapoznała się również ze środkami ochrony przeciwchemicznej, które wykorzystywane są w Wojsku Polskim, zarówno tymi starszymi, jak i najnowszymi. Wszyscy poznali budowę masek i odzieży przeciwchemicznej. Ćwiczyli także zakładanie i zdejmowanie odzieży ochronnej oraz mieli okazję sprawdzić, jak trudne jest poruszanie w pełnym ubiorze przeciwchemicznym. Zajęcia z serwiwalu obejmowały teoretyczną naukę przetrwania bez wody pitnej i pożywienia, by potem w praktyce wykorzystać zdobytą wiedzę podczas zajęć na poligonie w lesie. Podzieleni na grupy otrzymali do wykonania zadania, mając do dyspozycji jedynie nóż, siekierę, saperkę, sznurek, a także dostępne w lesie gałęzie i liście. Musieli między innymi pozyskać wodę z ziemi i ją przygotować do spożycia za pomocą samodzielnie zrobionych filtrów, wykonać samodzielnie dzidy i maczugi oraz szałas na podwyższeniu z osłoną przeciwdeszczową.
Zadaniem naszej grupy było wykonanie szałasu dwuspadowego. Użyliśmy przedmiotów takich jak gałęzie, trzcina, trawa.
Zajęcia rzutu granatem ćwiczebnym prowadzone były przez zawodowych żołnierzy na boisku treningowym Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej w Ustce. Wszyscy poznali budowę, zasadę działania, a także prawidłowy sposób posługiwania się granatem, a następnie ćwiczyli rzut z pozycji leżącej. Natomiast na strzelnicy sportowej Wojskowego Klubu Sportowego Flota młodzież pod okiem żołnierzy zawodowych i instruktora strzelectwa uczyła się strzelać z karabinków sportowych. Z trafieniem do celu nie mieli większych problemów, bowiem nie były to pierwsze zajęcia strzeleckie uczniów klas mundurowych.
Rozciągnięty na długości 200 metrów ośrodek sprawności fizycznej obejmuje wiele trudnych przeszkód. Pokonanie takiego toru wymaga od zawodnika nie tylko dużej sprawności, ale również koncentracji i mobilizacji.
Ukończyłam właśnie tor przeszkód na OSF-ie. Było to bardzo trudny tor. Musiałam się zmierzyć z liną, z bieganiem po kładce. Jako jedyna z 15 dziewczyn pokonywałam go. Musiałam się ścigać z chłopakami. Jestem z siebie bardzo dumna, bardzo mi się to podobało. Byliśmy tydzień w Ustce, w szkole podoficerskiej Marynarki Wojennej. Mieliśmy zajęcia z Krav Magi, byliśmy na strzelnicy, były zajęcia z symulatorów prowadzenia statku. Mieliśmy tak samo symulatory silnikowe, czyli jak to tak naprawdę wygląda. Mogliśmy zobaczyć w 3D, co się dzieje na statku w danym momencie, gdy jest niebezpieczeństwo, czyli jak temu zapobiec.
Oprócz zajęć szkoleniowych uczestnicy obozu sportowo-obronnego klas mundurowych mieli zagwarantowany czas na odpoczynek. Już pierwszego dnia wszyscy bardzo chcieli zobaczyć Morze Bałtyckie i zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie.
Jak to bywa na wszelkiego rodzaju szkoleniach, kursach, wasz tutaj pobyt również potraktowaliśmy jako pewien etap, tak, w waszym życiu. Przygotowaliśmy tutaj takie certyfikaty na pamiątkę.
Polecam szkołę ZDZ. Jest to możliwość poznania nowych miejsc, uczestnictwa w szkoleniach, obozach, wycieczkach. Warto jest przyjść do tej szkoły, ponieważ jest to połączenie nauki z przygodą. Nie tylko siedzimy na lekcjach, ale także próbujemy nauczyć się czegoś w terenie.